Kąpiel niemowlaka. Jak często kąpać niemowlaka? Noworodki i niemowlęta do czasu raczkowania zaleca się, aby kąpać 2-3 razy w tygodniu, oczywiście codziennie myjąc środkiem myjącym dłonie, buzię i pupę. A tak jako rytuał możecie kąpać dziecko oczywiście codziennie, tylko już bez szamponów i płynów, wystarczy samo masło shea jako naturalny emolient. Gdzie kąpać malucha? Tam, gdzie masz miejsce i gdzie jest ciepło, gdzie nie ma przeciągów. Może być to łazienka, może być to również pokój. W czym kąpać malucha? Chodzi tutaj o wanienkę, czy wannę, czy pod kranem normalnie w umywalce, czy w wiaderku. Masz mega dużo opcji, dlatego wybierz tę, która będzie dla Ciebie najwygodniejsza. A jak długo? Na początku wystarczy naprawdę kilka minut ochlapywania wodą. A teraz przejdźmy do kosmetyków. Kosmetyki pielęgnacyjne maluszka powinny być możliwe jak najbardziej delikatne i naturalne. Tutaj widzisz olej ze słodkich migdałów. Jest to olej, który nie tylko sprawdzi się do pielęgnacji ciała dziecka, ale również na ciemieniuchę. Jak walczyć z ciemieniuchą? Nałóż olej na łuski, po czym wyczesz właśnie tę szczotką średnio twardą te łuski i umyj główkę płynem. Dlatego najlepiej z ciemieniuchą walczyć przed kąpielą, żebyś potem mogła płynem czy właśnie szamponem delikatnym umyć to wszystko, co wyczeszesz. Druga szczotka to jest ta szczotka z koziego włosa. Ona jest bardzo delikatna i przyda Ci się do budowania wzajemnego rytuału relaksu. Po kąpieli czesz taką gładziutką, milutką szczoteczką maluszka, a tą do szczeciny wykorzystuj bardziej do czesania włosków i do wyczesywania ciemieniuchy. A tutaj widzisz, jest masło shea. Masło shea to naturalny emolient. Możesz używać go zarówno do kąpieli, jak i na skórę bezpośrednio. Zobacz, weź troszeczkę, odrobinę naprawdę na paznokieć, daj do ciepłej wody i ono się w tej wodzie rozpuści. Zostanie taka warstwa odżywcza, nawilżająca, którą tu widzisz, która będzie pływać po powierzchni wody i ona potem nawilży, odżywi skórę. Doskonale sprawdza się przy skórze atopowej, przy alergiach, przy swędzeniu skóry. Możesz także, spójrz, wziąć kawałek i rozgrzać go w dłoni, po czym wmasować w ciało dziecka, w twarz dziecka od pierwszych dni życia, ponieważ masło shea jest w pełni bezpieczne. Możesz również wykonać nim masaż. A co jeśli dziecko nie lubi kąpieli?
Niektóre dzieci są wrażliwe na temperaturę, dlatego najlepiej zawinąć je w pieluszkę i w ten sposób włożyć do kąpieli. Innym jeszcze doznaniem sensorycznym jest gąbka. To jest gąbka naturalna, gąbka morska, którą myjąc malucha dostarczasz mu nie tylko wrażeń nowych sensorycznych, bo kąpiel jest naprawdę niesamowitym przeżyciem dla dziecka, ale także dbasz o jego skórę. Mogą Ci się również przydać nasze małe ręczniczki bambusowe, nie tylko jak widzisz do odbijania dziecka na co dzień, ale w celu higieny, w celu mycia, oczyszczania buzi, rączek czy pupy. Chusteczek mokrych używaj tylko na wyjściu, a w domu myj normalnie dziecko wodą. A właśnie, jeśli chodzi o mycie, co ułatwi Ci życie, to jest okrycie kąpielowe. Okrycie wykonane w 100% z przędzy bambusowej, które ma specjalną szarfę na głowie. Zwróć uwagę, że ja tutaj mam lalkę, a dziecko powinno się oczywiście malutkie podtrzymywać za główkę. A szarfa ułatwi Ci opiekę nad dzieckiem w ten sposób, że wyciągasz dziecko bezpośrednio na siebie. Oszczędzasz mu stresu, oszczędzasz mu zimna i krzyku. Kiedy już przygotujesz dziecko do spania, pamiętaj o naturalnej piżamce. Naturalnej chodzi tutaj o przędzę, żeby była to bawełna i żeby nie był to żaden po prostu sztuczny welur. W przypadku małych dzieci możesz także po myciu założyć im czapeczkę, bawełnianą czapeczkę, ponieważ ciepło ucieka przez głowę.